Etnofioły Oskara Kolberga. Lud ruski w Pokuciu w bajkach opowiada.
Jeden ksiądz z lat dawnych szedł sobie przez wielką pustynię i nad rzeczką czy strumykiem zobaczył niewielkiego, nagiego chłopca, który ciągle przeskakiwał przez rowczak i mówił: oto tobie Boże. A skacząc nazad dodawał: oto mini Boże. Podchodzi więc do niego i pyta, co on robi. A ten mu odpowiada, że on dzieckiem zabłąkał się na pustyni, a nie umiejąc pacierza i czując potrzebę modlitwy, tym sposobem cześć oddaje Bogu. Ksiądz wziął go z sobą, nauczył pacierza i był ten chłopiec potem bardzo dobrym człowiekiem.
Przyjazd księdza do chorego utrwalili w pieśni chłopy spod Łęczycy.
Przyjechał ksiądz do chorego i do bardzo mizernego, a on i tak bardzo stęka, dusza się w ciele lęka. Oj duszo, duszo, nie lękaj się, wyjdź z ciała, przeżegnaj się, a jak z ciała ubiegała na zieloną łączkę padła, oj. I tak krzyczy, wykrzykuje, i tak płacze, lamentuje, przyszedł do niej anioł z nieba, duszo, duszo, co ci trzeba, co tak krzyczysz, wykrzykujesz, co tak płaczesz, lamentujesz, jak ja nie mam lamentować, jak ja nie mam wykrzykować, widzę niebo zasklepione, widzę piekło roztworzone, stoją czarci, gdyby trzcina, cóż ja pocznę, ja dziecina, oj. Uchwyćże się pióra mego, pójdźmy do wiecznego, uchwyćże się pióra mego, pójdźmy do raju wiecznego, uchwyćże się pióra mego, pójdźmy do raju wiecznego.
W Tarnowskim organista opowiadał, że chłopi śpiewając za nim w kościele przekręcają wyrazy i tak, gdy mówił,
Tyś niezwyciężonego plastr miodu Samsona, tyś niezwyciężonego chlast w mordę Samsona.
to oni, gdy mówił,
Abizai prawego Dawida grzejąca, a bijże, zabijże Dawida zająca.
to oni powtarzali. Później,
Pięknaś jak w pełni księżyc świeci człowiekowi.
a oni?
Ślicznaś jak Maciek księży świeci człowiekowi.
W Pyzdrach, w Kaliskim był ksiądz, z początku bardzo gorliwy kapłan. W późniejszych latach rozpił się i rozkrzyczał, ociężał i zgnuśniał. Chłopi przypisywali to sprawkom ciot miejscowych i twierdzili, że jedna z tych ciot opętała go i zadała mu 7 diabłów, a mianowicie diabła Opoja, diabła Nygusa, leniucha, diabła Zazdrośnika, diabła Uparciucha, diabła Łakomcę, diabła Wszetecznika i diabła Gwałtownika. Ciota utrzymywała, że już nie było sposobu uwolnić go od tych zbyt silnie w nim zakorzenionych gości, a raczej domowników.
Po śmierci proboszcza w Żabiu na Rusi Karpackiej, księdza Sofroniusza Witwickiego, nastał nowy proboszcz. Temu w przeciągu pierwszego roku jego urzędowania zmarło w parafii około 150 osób, co było rzeczą niezwykłą. Lud podał za przyczynę tej śmiertelności tę okoliczność, że pierwszą czynnością plebana był pogrzeb. W takim razie w ciągu roku nieboszczyk pociągnie za sobą mnóstwo ludzi do grobu. Gdyby pierwszą czynnością plebana był chrzest, to w takim razie w pierwszym roku przeważnie rodzić się będą dzieci. Umierać zaś będzie stosunkowo ludzi mało.
Etnofioły wybrane przez Filipa Falińskiego i Małgorzatę Jańczak z dzieł wszystkich Oskara Kolberga czytają.
Adrianna Mańczak-Rogoża i Tomasz Łozowicki.
Śpiew Jacek Hałas.
Realizacja Małgorzata Jańczak i Jan Felcyn.